Hej, cześć, witajcie! Z tej strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku. Oczywiście zagrajmy w Resident Evil dwa Remake. Kontynuujemy oczywiście tutaj naszą przygodę. No i... Czy wy widzicie, co się dzieje z moim magazynkiem? W ogóle z moim pistoletem, ty... W og- w ogóle z grafiką, ty... Widzicie ciało Claire? Weźcie się, przyjrzyjcie jej, <clears throat> jej, jej kurtce. Jest jak, jakby taka jakaś zblurowana. Albo to tylko i wyłącznie mój monitor, który jest już spieprzony. Okej, zostawcie widzowie łapkę w górę, jeśli cieszycie się na kolejny odcinek z tej serii, jeśli się cieszycie na to, jak bardzo jest rozpikselowana kurtka yy, i pistolet Claire, co nie? Jest taki jakiś dziwny efekt, no nie wiem, o co chodzi, ale dobrze. Co było w poprzednim odcinku? Yy, uciekliśmy już chyba na dobre z komisariatu, a może i nie na dobre, może na dobre i na złe, nie wiem. No i co? Była walka, taka może mini walka <laughs> pomiędzy Bobem a panem Duże Oczko. Pan Duże Oczko wygrał, ale Bob to oczywiście, jak wszyscy wiemy, raczej przeżył, więc no. No i co? Co tam było? Spotkaliśmy Anetkę. Anetka znalazła Bożydarę i wsadziła ją tutaj do tego śmietnika, gdzie poprzednio była Ada. No i musimy zrobić dosłownie to samo, co poprzednio Leonem, czyli ją uratować. Więc dobrze, tym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku. Widzę, że chyba nie mam y, tego, y, nie mam do pistoletu tutaj więcej amunicji. No nie, muszę sobie przypomnieć, jak się w tą grę widzowie grało, bo jakby, y, jakby już się chwilę nie grało. Jeszcze poza tym y, rozpoczęliśmy sobie serię z y, Dead Island dwójeczki na kanale, więc tam też y, troszeczkę no, inaczej się mimo wszystko gra, pomimo tego, że też giera ze zombiakami, ale się kompletnie inaczej gra. Więc, yy, więc muszę sobie po prostu przypomnieć, co tu się którym przyciskiem robiło, bo ja mam, widzowie, po prostu taką sklerozę. No ale dobrze, dostaliśmy się, widzowie, do kanału, więc musimy eksplorować i znaleźć z powrotem te tutaj wtyczki yy, ze <clears throat> w kształcie tych figur szachowych. To samo musimy zrobić. Tam już Maciuś, nasz ukochany, pamiętny, na nas czeka. Tylko pójdźmy sobie jeszcze w drugą stronę. Tutaj poprzednio był chyba safe, co nie? Tak, tam jest safe. A tutaj chyba dostaliś, dostawaliśmy kod do tego safe'u, z tego co pamiętam chyba. Tak mi się wydaje. Więc dobrze, zobaczymy, czy tutaj też będzie... O! Narzędzie w kształcie litery T. Elegancko, dobrze. Czyli już na spokojnie będziemy musieli... O, kolejna notatka Leona. Na spokojnie będziemy musieli tutaj, znaczy na spokojnie będziemy musieli, no jakby będziemy już w stanie te wrota tam otwierać, tak?
Te wiecie które. Claire, jeśli dotarłaś aż tutaj, już prawie udało ci się wydostać z miasta. Skąd on... Czemu on w ogóle ma taką myśl, że jakby ej, może poszła, pewnie poszła za mną do kanałów czy coś. Pewnie jak wyszła z komisariatu, to na pewno poszła do kanałów, no bo jak żeby inaczej to musiałoby wyglądać. Muszę się jeszcze czymś zająć, zanim do ciebie dołączę, ale na wypadek, gdyby miało mi się nie udać, muszę ci coś przekazać. Za wszystkim stoi Umbrella. Powiadom o tym, kogo trzeba. Kogo ona niby ma powiadomić, ty?
I D wristband required for cable car entry.
Nie mam pojęcia. No tutaj nie przejdziemy, tutaj potrzebujemy tej, tej. Więc jestem ciekawy, czy też zdobędziemy ją i też do yy, laboratorium polecimy, ale chyba tak, nie? Bo jakby jak graliśmy Leonem, to w końcu spotkaliśmy Claire w tym, w laboratorium, nie? Potwierdzenie doręczenia. Poniższy przedmiot został doręczony do miejsca wskazanego w zleceniu. Safe termoodporny. Aha, okej. Yy, kod jest zapisany... A, na bocznej ścianie sejfu. Zapomniałem. Okej, dobra. Yy, no to to tak, tutaj jest notka odnośnie tego sejfu, więc dobra, chodźmy go zatem otworzyć. Może tym razem Maciuś nas nie zaatakuje. Zobaczymy, zobaczymy. Czy my mamy miejsce, mapę? Tak, mamy mapę tego miejsca, dobrze, bo szczerze, szczerze nie pamiętałem, czy mamy mapę tego tutaj, tych kanałów. A to i tak jest powalone, ta, ta mapa i tak jest powalona. W sensie, no tu jest strasznie dużo pięter i tak dalej. Idzie się pogubić w każdym razie, nie? Gdzie tutaj było? Z tej strony? dwa, dwanaście, osiem. dwa, dwanaście i osiem. Pyk. Dobra. <clears throat> Elegancko, elegancko. I mamy ulepszenie, wzmocniona rękojeść, tylko że raczej nie do naszego pistoletu, oczywiście, tylko do tamtego drugiego rewolwera. O Jezu, o Jezu, no dobra, no. Mamy to. Ty, Maciuś, masz tutaj zioło, więc ja tylko tobie wezmę to zioło. I ci już więcej przeszkadzać, mój drogi, nie zamierzam. Dobrze, no to chodźmy yy, odłożyć w sumie to ulepszenie, bo żeby nam zbędnie tutaj bez sensu nie zabierało miejsca w ekwipunku. Przy okazji też od, y, odłożymy te, y, te zioło, które tutaj teraz zebraliśmy. Tak? Bo jakby... A my nawet leczenia nie mamy, ty. Ja w ogóle poszedłem, kurde, eksplorować bez leczenia. No debil, no. Dobra, to przy okazji sobie, widzowie, wytworzymy leczonko. Proszę bardzo, dobra. Ta, to nam się przyda. To jest do tego. To jest do tego, kurde. Czemu akurat ten pistolet, którego w ogóle nie używam, ulepszamy? Nie rozumiem. No i zajebiście, ale co z tego? Ty, to ma amunicję już w sobie.
What? Zmiana amunicji? Ty, jakąś ulepszoną amunicję mamy. Beka. I to dalej jest zblurowane jakieś takie. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, widzowie. E, no ale my mamy pięć tutaj w magazynku, a tu mamy dwadzieścia sześć, więc jakby wywalone w ten rewolwer. Połącz. Połącz. Dobrze, mamy leczonko. Eee, amunicja do maga? Ale po co nam? Czemu ja to w ogóle mam przy sobie? Nie wiem. <laughs> A ty, a może to jest amunicja... <gasps> A bo to są wzmocnione naboje. To nie są wz-, na-, naboje do maga, tylko to są wzmocnione naboje do tego rewolwerixa. A, to i tak to zostawiam. <laughs> Ale dobra, fajnie wiedzieć, fajnie wiedzieć. Yy, dobra, moment. Zapisik. Zapisik tutaj sobie zapisujemy, nadpisujemy tam jakiś zapis Leonem. I pędzimy, weź ty babo, wyjmij pistolet. I lecimy eksplorować tutaj dalej, szukać tych wtyczek, zobaczymy, czy będą w tych samych, czy w innych miejscach. E, Zobaczymy, mm, czy ja też dobrze jakkolwiek pamiętam te kanały, bo to trzeba zobaczyć. Tu już papuś na nas czeka. Już widzę tego tam papusia, który będzie chciał nas dopaść. No niestety, no niestety. Więc drogi papusiu, witaj. <laughs> Dostałeś jednego strzała. Dostałeś drugiego strzała, oj! Ale kolejnego strzała nie dostałeś, bo nie trafiłem. Może go nakarmimy tą kulą, co? Kurde, no w ramię im strzelam jak debil, no. A my mamy w ogóle nóż? Chyba nie. No, nie mamy. Dobra, to wywalone. Was papusie! Jezu, co za papusie, co za papusie. dwadzieścia sześć amunicji tylko. A, szybko, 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 tu zapomniałem. A tam coś leżało chyba? A tu zioło było. Kurna. Odsuń się, papusiu! To czy ty nie jesteś papusiem? O matko. No dobra, to was wszystkich wybombimy, moi drodzy. Wybuchniesz kiedyś? Papa. I nie wstawać, kurde. No dobra, mamy jeden granat tylko. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Dobra, czy tutaj coś było na samym końcu? Leżało? Tak. <gasps> Drugi granat. No i kozacko. Kozacko. Dobra, no to jakby praktycznie, że nie straciliśmy nic, chociaż straciliśmy, bo moglibyśmy mieć trzy granaty, a nie dwa, ale dobra, nieważne. Tutaj poprzednio były mutki, ale już tędy przechodziliśmy i nie ma mutków. Więc mam nadzieję, że teraz... No, nieważne. <laughs> Nieważne, widzowie. A dunk! Dobra. Walimy w to oko.
Tylko ci tego oka nie widzę. Oka ci nie widzę. Mordo. O, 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 o. E, e, e. Już? Załatwiony jesteś? Dobra. Ale jakie opanowanie, widzowie, tutaj było, no. Może akurat po moim celowaniu tego nie było widać, że to było opanowane, ale yy, ogólnie zimną krew taką zachowałem, że wiecie, nie, nie darłem się w każdym razie, no. O to mi chodzi, że się nie darłem. Elegancko, dobra. No to otwieramy tutaj to przejście, bo tutaj w ogóle chciałem pójść. To jest najbliższa rzecz, do której chciałem pójść, żeby tutaj przejście zrobić. A tak poza tym nie mam bladego pojęcia gdzie indziej. Tam, o Jezu, na ten kanał dolny tam będziemy chyba przychodzić. Już nie pamiętam dokładnie, ale chyba. A tutaj jeszcze coś leży? O Jezu, no ale po co mi to? No po co mi to? Papusie kochane, po co mnie to? Nie mam bladego pojęcia, ale jedziemy. Jedziemy na górę. Na górze spotkamy papusia. Okej, dobra, jesteśmy tutaj, czyli to nie będzie na tym tym. Czyli to nie będzie tutaj ten kanał dolny, tylko tutaj będzie to, gdzie mamy swoją drogą chyba tą jedną wtyczkę. Więc okej, tu chyba proch strzelniczy tam leżał. Tu mamy amunicję do rewolwera, zajebiście. Za chwilę miejsca w ekwipunku nie będziemy mieć. Powiększony ekwipunek. Miło, miło, elegancko. Nie pamiętałem, czy tutaj był, czy tutaj był w ogóle poprzednio, czy nie był. Szczerze nie pamiętam. Yy, ale dobra, elegancko mamy tutaj powiększony ekwipunek, to mi się podoba. No i ta rolka filmu, poprzednio też ją tutaj znaleźliśmy chyba. Jej w ogóle yy, nie użyliśmy, bo jakby no nie mogliśmy wrócić na komisariat. Wiecie, no jakby już tutaj nie wracamy, a może teraz wrócimy, nie wiem. I się dowiemy, co ten film yy, skrywał, czy coś. Tu jest jakiś papuś, tu mamy to. Albo wiecie co? Zostawmy to na razie, co? Albo nie, dobra, jednak nie, nie zostawmy to. Bo tam jest jeszcze po drugiej stronie. Papusiu! Papuś mnie wyrolował, e? No kurde, to dam się ugryźć. No dziękuję. <laughs> Ja pierniczę. No nie, no za dużo was. I spokój. Cholera. Tutaj potrzebujemy klucza, nie wejdziemy. Dobra. Eee, bo będziemy musieli chyba sobie właśnie... Co tutaj w ogóle było? Jak schodzimy tu... Kanał wyższy, kanał niższy? My tu byliśmy poprzednio?
Nie wiem. My tu byliśmy poprzednim razem, jak graliśmy Leonem? O, musieliśmy być, bo tu kaseta jest. Dobra. Eee, no dobrze. No tak, kurde, się krę- kręcę w kółko trochę. <laughs> Ale nie szkodzi. Eksplorujemy. Mamy trochę dużo do eksploracji, więc takie kręcenie w kółko jest wręcz wskazane. Odejdź! Odejdź, cholerniku. Coraz mniej amunicji do Uzi. To mi się nie podoba, że mamy coraz mniej amunicji do Uzika. Bo Uzik dobra rzecz. No, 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 no. Zanim wypuści te swoje arachnoidalne kutaflangi, no. No i dupa. A tam papusie jeszcze, kurde, idą gdzieś z tyłu. Słyszę na plecach papusia jakiegoś. No czy ty mądry jesteś? Ty granatem dostałeś. Ale chyba nie umie wskoczyć do wody. Może się boi wody, biedny. Może się boi wody, biedny. Dobra, no to ja ci, papusiu, przeszkadzać nie zamierzam. Czy ja tu mogłem coś podnieść? O, a jednak wpadł. <laughs> Jednak do wody wpadł, jednak potrafi pływać. Chyba że się utopi teraz, ale nie wiem. Dobra. Zebrane wszystko, nie zebrane wszystko właśnie, dlatego trzeba tutaj znaleźć jeszcze coś. Tylko co? Ej, my tu byliśmy? Mi się nie przypomina. Co mi się nie przypomina? Mi się coś nie kojarzy, że my tu byliśmy. O, a możemy otworzyć, więc elegancko. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No dobra, mogę pominąć tą animację, Jezus Maria, trochę długa. Ale nie szkodzi. Co tu mają? Co tutaj mamy? O. A tu mamy powrót do oczyszczalni ścieków. Chyba, tak? Gdzie, gdzie my tutaj będziemy? O, tutaj na dół zejdziemy. O, i mamy te klucze. <laughs> Okej. To nie pamiętam, mi się co... A, bo tam ta brama chyba zniszczona była, jak graliśmy Leonem, co coś mi tak ten świta chyba. Ty czekajcie, bo my tutaj przeszliśmy i tu mieliśmy zamknięte. A teraz sobie nie otworzymy, a nie, otworzymy, okej, dobra. No to skoro otworzymy, tarabani mi telefon, przepraszam widzowie. To skoro sobie tutaj otworzymy, no to taki skrócik sobie tutaj, prawda, robimy. I teraz nie wiem, czy nie wrócić do skrzynki, żeby poodkładać pierdoły, bo mamy troszeczkę mało miejsca w ekwipunku. Okej, nie potrzebujemy już tego, bardzo mi się to podobuje, że tej, tego, tej, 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 tej korbki, czy co to jest, już nie potrzebujemy. Tylko żeby wrócić do skrzynki, to trochę musimy przejść. Więc dobra, może wró- wróćmy sobie. Na ten kanał dolny z powrotem znowu nie idziemy. Jak już tutaj mamy okazję na niego iść, to znowu do niego nie idziemy. Pójdziemy sobie do niego później, bo tam też będziemy potrzebowali chyba trochę więcej e, miejsca w ekwipunku. Tam poprzednio też znaleźliśmy palnik. Jestem ciekawy, co tym razem znajdziemy tam, jaką broń dla Claire jeszcze znajdziemy. Więc okej. Mm. A wracamy to tutaj do tego miejsca. Czy tutaj w ogóle to nie jest to miejsce, yy, z którego Leon spieprzał poprzednim razem przed tym aligatorem? Nie wiem, ale jest amunicja do rewolwera. Yy, Okej, tu jest wszystko zebrane. No nic tu więcej ciekawego nie ma, więc możemy sobie po prostu najzwyczajniej w świecie iść. Ty tak ten, ale masz niepokojący stan zdrowia, to nie wiem, czemu ona się aż tak bardzo gibie. No ale dobra. Ale dobra, dobra. Eee, coś tam u góry, nie wiem. Dobra, tu mamy kanał niższy. W tym kanale niższym mam wrażenie ee, Leon uciekał, ale tutaj nawet nie jesteśmy w stanie przejść. Możemy sobie tylko ulepszoną amunicję wziąć. No okej. Skoro tak, skoro no tak, no to srak. Eee, I co? I wracamy, no. Wracamy, ale wracamy tędy. Wracamy tędy. Tam idziemy, idziemy do skrzynki. I potem idziemy otworzyć te drzwi. Te yy, pod tym kluczem. O. Pod tym kluczem. Yy, a mój stary jest szejbusem, czy coś, nie wiem. Yy, momencik, dobra. Tak, żeby się <laughs> rymowało, nie wiem. Yy, ale chyba raczej w rymy dobry to ja nie jestem zbytnio. No i dobra, tutaj mieliśmy tę dużą ilość papusiów. Oj! Pff. Oczywiście, że musiałem nie trafić. Dobra, papuś, ja za chwilę tutaj wrócę, no spokojnie. Ja tutaj do ciebie za chwilę będę wracał, tylko muszę sobie rzeczy odłożyć do skrzynki. No i będzie dobrze, mam nadzieję, przynajmniej taką. Już cali brudni jesteśmy od tej brudnej wody. Ale nie szkodzi, nie szkodzi, widzowie. Co z tego? A właśnie tą kasetę trzeba jeszcze obejrzeć. Tylko czy my, ją, my jej już nie oglądaliśmy przypadkiem? W sensie tak, żeby... Czy jest sens to znowu oglądać? Nie wiem, dobra. osiemnaście amunicji do pistoletu, więc znowu zmieniamy sobie naszą główną broń i odkładamy pistolet, a bierzemy rewolwer. No i dalej gramy tym rewolwerem, bo no wywalone w ten rewolwer chyba. Ten, co tutaj sobie ulepszamy. Wywalone w niego, tak szczerze. Dobra, e, sobie wytwórzmy jeszcze trochę amunicji do e, Uzika, bo trochę nam, prawda, tutaj pa, panowie mutanty nam zużyły. Ale okej, dobra, tą wtyczkę dalej bierzemy, bo będzie nam chyba potrzebna, nie? No i dobra, y, czy my potrzebujemy to oglądać? Czy to będzie jakiś inny filmik, czy ten sam? Ten sam chyba.
A może inny? Nie wiem, nie pamiętam. Oglądaliśmy to już, widzowie? Jak tutaj yy, pan Duże Oczko chyba wpierdzielał w ogóle próbki tego całego gówna. To pewnie dlatego zmutował swoją drogą. Bo wpierdzielał to te... O nie, a w ogóle ty, teraz dopiero zauważyłem, że to szczury teraz wpieprzają jeszcze. To jeszcze, jeszcze zmutowane szczury tutaj spotkamy.
Glad I watched that.
Akurat jako Claire. Cieszysz się, że to obejrzałaś? No ja tak nie do końca, bo i tak to już wcześniej widziałem, nie potrzebowałem tego widzieć ponownie. Yy, Okej, to możemy sobie wywalić. I lecimy. Lecimy do tych drzwi, o ile dobrze pamiętam, którędy tam się idzie, ale tutaj chyba po prostu najzwyczajniej w świecie w lewo. To czy nie w lewo, w prawo. W prawo tutaj pójdziemy i będzie git, tylko trzeba ominąć papusia. Jesus, Jesus Christo. Dziękuję, papusiu, że żeś się odsunął. No i dobra, tędy. Tędy, ten, tędy i tu window chyba, nie? I będzie już chyba gites. Gites majonez. Kolejny tutaj dziabąk chyba nie wyskakuje. Na szczęście, na szczęście. Na szczęście on ma szczęście, bo by musiał się przywitać z moim granatnikiem i uzikiem. Co w ogóle możemy przereloadować sobie. Przereloadować to <clears throat> nowe słownictwo. O, no i okej. Okej, okej. No i tutaj jedziemy teraz. No i będziemy mogli otworzyć sobie tutaj te drzwi. Tylko tutaj dużo papusiów było, to proszę nie wstawajcie. No i tutaj jeszcze była ta droga, nie? Ta komora yy, tego. Co? To, czego? Wtrysku wody. Mhm, wtrysku. Ty jesteś w trysku, cholera. Dobra, yy, no to dlatego chciałem właśnie dać tą wtyczkę, żeby móc tutaj przejść jeszcze. I powinno być git. A tutaj też potrzebowaliśmy tego klucza, zapomniałem. Okej. Dobra, no to tutaj otwieramy sobie. Tutaj otwieramy sobie. Mamy dużą ilość prochu strzelniczego, tylko jak połączymy dużą, proch, dużą ilość prochu strzelniczego z dużą ilością prochu strzelniczego, to co nam wyjdzie? Yy, nie wiem. Czekaj. By stworzyć naboje do pistoletu maszynowego, stworzy podwojoną porcję amunicji w porównaniu ze zwykłym prochem. Bo jak połączymy to i to, to nam wyjdzie amunicja do, do granatnika chyba, nie? Tak mi się wydaje, że do granatnika, więc na razie sobie to zostawmy. Po prostu miejmy to w ekwipunku. Tu jeszcze... A, myślałem, że to zioło było, a to jakiś, nie wiem, mechanizm czy coś. Dobra, i co było tutaj jeszcze? Bo nie pamiętam. Co tutaj było? Hmm? O!
Papuś jakiś tutaj jest. I mamy nóż. Zajebiście. Co tutaj było? A, mamy kanał niższy, tylko że tutaj nie mamy nawet nic do zbierania, więc do tego kanału niższego nie mamy nawet po co schodzić, więc zostawiamy tego papusia e, i wracamy otworzyć te jeszcze drugie drzwi zatem. Tylko tam niech ten papuś zbytnio nie hałasuje. Bierzemy oczywiście też wtyczkę, tą wieżę czy to króla, nie wiem, nie znam się. I tam byliśmy? Tak, zeszliśmy tam na ten kanał niższy, dobra. E, więc tam też nie idziemy, idziemy tutaj. Tutaj. Co było? Mamy proch strzelniczy. O, nie potrzebujemy już tego klucza, możemy wywalić. Fajnie. Mamy szafki, które no już raczej nas nie strolują, ale zawsze ta lekka niepewność jest. E, na festiwal jazzowy. Tutaj był kod do szafki. To był kod do szafki, tylko czy, gdzie ta szafka była, bo nie pamiętam. Eee, czekajcie, zrobię sobie zdjęcie tego, żeby pamiętać, jaki to jest kod. A może i otworzyliśmy, bo ja chyba poprzednio mówiłem, że my tej szafki nie otworzyliśmy, a, a jednak ją chyba wydaje mi się, że otworzyliśmy. Tak teraz po e, zamyśleniu. Dobra, ta szafka była gdzie? Bo ja pamiętam mniej więcej, tylko że e, jak tam, o tutaj była. Zamek tarczowy, tutaj, w tej sterowni. Tylko do tej sterowni się dostawało w sposób taki? Tutaj się szło? Z tego kanału niższego tutaj? Nie jestem pewien. No ale dobra. Tutaj za tą szafką mieliśmy chyba jeszcze przejście, co nie? Tak. Więc sobie je odsuńmy. Zobaczmy, gdzie nas to doprowadzi, bo nie pamiętam. To była winda na to miejsce, które jest nam zbędne aktualnie chyba, nie? Chyba. Tak mi się wydaje. Że... Bo tutaj jest powrót na to, to. Bo tu jest powrót do tego... No tutaj do tego miejsca... O, ty, wzmocniona naboja ominąłem. Tu jest powrót do tego miejsca, w którym była ta... To ulepszenie... Yy, aha, no. To było tutaj to ulepszenie gdzie? Mm, tutaj chyba, no. Tutaj, tylko że to ulepszenie już zebraliśmy. Więc okej, a tutaj jest jeszcze amunicja, to czy nie domaga, ale tak będę pospo, pospolicie, no. Mo, jeśli zamiast, a, nie umiem mówić, jeśli zamiast po prostu ulepszonej amunicji, czy tam wzmocnionej amunicji będę mówił amunicja do maga, to nie krzyczcie na mnie, bo wygląda praktycznie tak samo, chyba w ogóle tak samo. Chyba że ma inny kolor, chociaż nie pamiętam. Ale coś mi się tak kojarzy, że amunicja do maga miała chyba taki bardziej żółty albo niebieski kolor, a, a to ma fioletowy taki, ta amunicja. No ale dobra. E, Okej, dobra, spoko. Mamy ten klucz do szafki, więc teraz by się przydało zjechać na dół.
Teraz by się przydało zjechać na dół. Któryś papuś się w ogóle tam obudził, ale nie jestem nawet pewien, który. Jedziemy teraz tędy. Ile my mamy w ogóle czasu? Zatrzymam grę i zobaczę, widzowie. dwadzieścia pięć minut już odcinka, więc sporo. Sporo nam tutaj, yy, znaczy sporo, właśnie nie mamy za dużo czasu, ale sporo już nam to wszystko zajęło. No zeskakuj. Yy, ale okej. Nie szkodzi. To jeszcze pójdziemy tak naprawdę chyba do tego zamka tarczowego i będziemy kończyć. I nic zbytnio w tym odcinku ekscytującego się za bardzo nie działo. Po prostu, dos-, po prostu kolejna, ponowna eksploracja kanałów i tylko i wyłącznie tyle chyba. To było tutaj? To było tutaj. Dobra. Eee, więc no jakby dużej różnicy nie ma. W sumie nie jestem, w sumie nie wiem, po co robiłem zdjęcie sobie w telefonie tego kodu. Jak e, tą notkę, którą zebraliśmy, to my mamy przy sobie. O Jezu, tutaj było dużo zombiów, nie? Papusiu? Może zasnął? Zasnąłeś? Albo i nie zasnąłeś. Przepraszam, papusiu, nie chciałem cię budzić.
Oh no.
O! Jaki podwójny strzał poleciał, dobra. Nie wiem, po co robiłem sobie telefonem T, T, jak mamy to tutaj. S Z F, dobra, nieważne. S Z F. Dobra, otwarte. I co my tu mamy? Amunicję do Uzika, zajebiście. I tak naprawdę tyle. Czy tutaj mieliśmy coś? Ej, ja tu w ogóle chyba poprzednio nie schodziłem. Czy schodziłem? A może i schodziliśmy? A, tutaj była po prostu ta, ta szybsza, szybsza droga do najzwyczajniej w świecie zapisu. No to dobra, widzowie, nie mamy już zbyt dużo aktualnie do roboty w dzisiejszym odcinku. Nie mamy zbyt dużo czasu, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Możemy tutaj sobie odłożyć na miejsce wtyczkę. Nie, nie wiem dokładnie, gdzie ona ma być, ale sobie na razie ją wsadźmy tutaj, żeby ona tu najzwyczajniej w świecie była, bo potem trzeba będzie ją, inaczej to by trzeba było ją szukać tutaj w skrzynce, a komu się to chce. Więc okej. Posegregujmy sobie. No i dobra. Czy ja chcę sobie robić amunicję do pistoletu? Chyba nie za bardzo. Nie chcę sobie chyba robić amunicji do pistoletu. Ewentualnie moglibyśmy zrobić amunicję do yy, tego, do naszego granatnika. Kuźwa, nie ten, ten.
Nie te pociski. Dobra, to wiecie co? Zróbmy tak. Przechowajmy to, te ogniste, a zobaczmy te pociski kwasowe, jak będą działać. Jestem ciekawy. Dobra. Yy, przetestujemy. To jeszcze trzeba odłożyć. Yy, przetestujemy to w kolejnym, widzowie, odcinku. Mamy dwadzieścia osiem minut, ale już nie będę was więcej tutaj trzymał, bo jeszcze no jakby zostało nam teraz jeszcze... Ej, tutaj w ogóle wtyczki są nagle. Co? A tu była ta wtyczka? Może i była. Brakuje nam dwóch. A te dwie będą dokładnie w tym miejscu, w magazynie z zaopatrzeniem. Tylko trzeba przejść przez kanał dolny, a tam roi się od mutantów. No dobra. Tutaj sobie kończymy troszeczkę krótszy odcinek, ale w porównaniu do tego, yy, jakie w ostatnim czasie, może, nie wiem czy w ostatnim czasie, bo nagrywam, yy, jak wiecie, na zapas, ale no yy, nie wiem. W porównaniu do tego, jak ostatnio robię na przykład odcinki z Dead Island, yy, to wychodzą długie, to tutaj taki troszeczkę krótszy, o parę minutek już, yy, więc co. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.